Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii filmów, w której porównuję różne odmiany pomidorów uprawiane w gruncie oraz w tunelu foliowym. Przed Wami pomidor dość ciekawy, Yellow Pearshaped. Jest to ta sadzonka, którą charakteryzują takie owoce. Zanim o samej sadzonce, to najpierw kilka słów od producentów nasion. Jest to pomidor średnio wczesny, mały, którego charakteryzują żółte, gruszkowate owoce, tak jak widzisz. Jest on słodki i nadaje się głównie do doniczek. A ja posadziłem w tunelu foliowym, tak jak widzisz. Odporny jest na mączniaka rzekomego, fuzaryjne więdnięcie, werticiliozę. Niewysoki, bo dorasta zwykle do 1 metra. To u mnie poszalał nieźle, bo ma dobre 2,5 metry. I powinno go się uprawiać na 1-2 pędy. Nie jest pomidorem samokończącym. Cóż tutaj u mnie się wydarzyło? Tak jak widzisz, uprawiam go w tunelu foliowym. Ten pomidor, który powinien być w doniczce według producentów nasion. Zdarzają mu się tutaj niestety niedobory składników odżywczych, tak jak widzisz na liściach. W okolicy tak do pierwszego grona występują tutaj problemy. Temperaturę w tunelu foliowym w granicy 35 stopni znosi dość dobrze. Ma tendencję do robienia się krzaczastym. Ja najpierw walczyłem tutaj z tymi wilkami, które się pojawiły, ale później dałem sobie spokój, ponieważ nieraz musiałem właśnie je obrywać i w końcu się poddałem. Tylko że poddałem się znacznie później niż miało to miejsce, znacznie wcześniej niż miało to miejsce tutaj przy tym pomidorze. To jest bajaja. On sobie rośnie, sam żyje swoim życiem. Odnośnie owoców, bo te owoce są naprawdę bardzo ciekawe. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Jest to faktycznie taka gruszeczka żółta, ciemny żółty kolor. Dość ciekawie to wygląda. Tylko do uprawy w tunelu foliowym to moim zdaniem ten pomidor absolutnie się nie nadaje. Bo zobacz, tutaj stworzył sobie taki pęd pozawijany. Nie wiadomo, o co chodzi. Tutaj ma owoce. Tak samo. Dalej tutaj ma kolejne grono. I zobacz wyżej, co się dzieje. Tutaj, tutaj. No jest tych owoców naprawdę bardzo dużo. Jak można tam je podejrzeć? Może z tej strony je co nieco podejrzymy. O, zobacz. No jest sporo naprawdę tych owoców i on tam wysoko zawędrował. Także do tunelu foliowego no nie polecam jednak tej odmiany. A sprawdźmy, jak wyszło w gruncie.
A w gruncie wyszło nieciekawie, ponieważ Yellow Pearshaped jest to ten pomidor, który tutaj widzicie. On niestety oberwał najpierw chłodem, potem deszczem, potem upałem wiosną, no i był ogólnie w kiepskiej kondycji. Mimo wszystko jednak pozwoliłem mu rosnąć, no i wygląda w chwili obecnej tak, jak wygląda. Także ma on mniej więcej 80 cm wysokości ten pomidor. Co ciekawe, nie widać, żeby były problemy z jakimiś szkodnikami, czy też niedoborami. Z wysoką temperaturą też sobie całkiem nieźle radzi. A jeżeli chodzi o owocowanie, no to te owoce są znacznie mniejsze i nie dojrzewają jeszcze, bo tam w tunelu, tak jak widziałeś, były już żółte, ale jest ich dość sporo na gronie. Grona nie są też tak mocno rozbudowane jak tam w tunelu, tylko są one raczej takie zwarte, tak jak widzisz. No i powiem Wam, że mimo, że on naprawdę był w kiepskiej kondycji, no to daje radę. Daje radę ten pomidor. Nie ma też dużej ilości wilków, także no może coś z niego tutaj jeszcze będzie. Niech sobie rośnie, niech sobie żyje. I na tym kończymy. Do następnego odcinka. Cześć.